Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym randomie na moim kanale z gry Speedrunner.
Konkret minute. Speedrunners, Tomku.
To chwila zawahania.
No bo tak, jest z nami Mineta Maciek.
On nie wie, w co on gra. Jestem.
Jest z nami Agnieszka.
Co?
Jestem.
<laughs> Jest Wojtek.
Yo.
Jestem też ja i gramy.
Kuźwa.
Czekaj, bo tu ustawiam, ty.
Ej, a tu nie było te odświeżone te nowe mapy? Patrzcie, to na przykład fajnie wygląda.
Tak.
To niech każdy weźmie tą, co chce. Ja wezmę tą pierwszą.
Dobra.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Ej, jak to się... Czekajcie, bo ja już nie pamiętam, jak to się robiło wszystko.
A, ty roletę wyłączy... Roletę, boże, ruletkę!
Tak, ruletę włączyłem, Tomku.
A nie, ja będę tu miała lusterko, prawda?
Nie wiem, ja nie wiem, jak się na padzie gra. Ej, żeby było śmieszniej.
Ja też nie pamiętam. A chodźcie, nie biegnijmy jeszcze.
Czekajcie! No właśnie, poczekajcie na
No zobacz, Aga, czy masz
Poczekajcie.
rozruch.
pada, no.
Tym się skacze,
Ale jest to...
<laughs> To przecież wie.
tym się puszcza.
Czekaj. O Jezu, coś włączyłam. Dobra.
Aga.
Ale czekajcie.
O!
W którym się biegnie szybko? Oj, lusterko.
To musisz mieć, Aga, sprint najpierw. To było pod którymś u ciebie gałką tam czy coś.
Jak gałką.
Ej, patrzcie, jak moja postać się rozkracza.
Ja nie wiem.
Widzicie to? Patrzcie. Patrzcie, jaki balet.
<coughs> Ajo.
A gdzie jest sprint?
Ja nie wiem, gdzie jest sprint.
Idziecie?
Nie macie jeszcze sprinta, bo
Jeszcze nie macie naładowanego.
Chodźcie.
Tutaj się naładujcie.
tu jest sprint. No.
O.
No i ja biegnę sprintem?
A dobra, Aga, prawą, tym, prawym,
Ole mi zdarzyło.
Tym?
no, że prawym.
Prawym triggerem.
No.
Triggerem prawym?
Tak.
Górnym?
No tak, jak jestem mój prawy, to ja wiem, że chodzi o triggera mu.
Czyli, nie wiem. No i lusterko wyciąga.
Aguś.
A wiecie, to jest jakieś dziwne.
Prawym, tym wystającym prawym, Aguś.
<laughs> Aha, bo ty masz...
Wystającym prawym?
Tym na samym dole prawym, górnym, dolnym.
To górnym czy dolnym?
No i nie wiem, którym...
Ej! Ej, stanął mi!
Aha.
Czekajcie!
Boże.
To sobie spuścił.
Tylko najlepsze jest to, że mi też stanął i wyciągnął lusterko. I nie wiem, którym to uaktywniam.
A którym się kuca?
No w dół.
To mi kucanie nie wychodzi. A! No i.
Nie na padzie, że tak powiem, trzeba opanować, którym co i jak, bo...
Nauczyć się, no. Dlatego ja wolę klawę.
Aga, chodź, przechodzimy na klawę.
O Boże, klawą w życiu.
Ja wolę klawiaturę. Mi się źle gra w to napadzie.
Ja nie umiem.
Ja nie grałem nigdy na padzie, ale wolę nie próbować chyba nawet.
Ty, ty, ty.
Z moją synchronizacją palców w życiu na klawie.
O fuck.
To sobie ustaw klawisze pod siebie.
Fuck, srak. Aha, jeszcze miałem, ja się poddałem.
No wiem.
Nie wierzę.
Mówiłem. Przechodzę na klawę.
Wiem. No i luster! Poczekajcie, lusterko! Nie, ja...
No.
Aga, bo ty nie jesteś naładowana na speedzie.
No to dlatego wyciąga... Dobra, możemy biec.
Tak. Chodź, nie, poczekajcie.
No ale nie, no czekajcie, no ja naciskam spację i mi nie wyciąga nic.
Chodźcie do punktu, żeby się...
A mi...
No i też nie.
Czekajcie, którym to mi wyciąga? Tym? Nie. Tym? Nie. Tym? Że to jest chore. Ja nie wiem, czym ja to akceptuję. Znaczy...
<laughs>
Czym ja akceptuję?
Dobra, biegnijmy.
Chodź, Aga, naładuj się.
Pij, dojdź ten lusterko.
Czekaj, nie. Chodź tu, tu się naładuj, chodź tu się. Chodź tu, Wojtek, stój!
No przecież stoję!
Czekaj, bo nas wydupiło.
Chodźcie tu. Chodźcie tu, cofnijcie się.
Tu jest
Aga, naładuj się.
Przecież tutaj masz...
przecież.
O, aga,
Wrong way'a mam.
Chodź tu.
nie, ale...
Tu.
Tu?
Żartujesz, no dobra, no naładuj się tu, no.
No i co?
I teraz musisz biec i wciskaj wszystko.
I teraz spróbuj biec. Wciśnij...
O!
O, masz.
O, no.
Mam?
No.
No a lusterko, który mi się... A, poczekajcie. Znaczy nie poczekajcie, bo nie chciałam, no.
Nie chciałaś czekać.
Nie, że nie chciałam, tylko... A, nieważne. Nie chciałam was zabić.
A.
<clears throat>
I ale ta mapa nie jest po reworku.
Chyba
No
No właśnie jakaś taka...
nie.
nie. Idą te interesy.
Jakie ja w ogóle balety robię, patrzcie, ups. O ty.
A że zrobił... A! Ej! Was machst du, Alta?
Dualte. No, który krak mi to wyłączył?
Nie ma.
Fuck, fuck, fuck.
<laughs>
<laughs>
Sympatycznie.
Pięknie się bawicie.
Oż ty.
Uuu, jak prują.
Co?
Essen, ty na padzie tam ciśniesz?
Nie, na klawie.
Tak myślałem. Ale kucaj żeś ty, gałganie.
Aż. Oj, się zapomniało. Wojtek!
O, o.
Uciekł mi!
<laughs>
No niestety.
Ale ty już masz dwa!
No mam. Zaraz będę miał 3.
Nie będziesz miał 3.
Nie.
Będę miał.
Nie.
Nie, nie damy ci.
Tak.
Nie.
Nie damy ci. <laughs> A ja czym się kłóca? <laughs>
Kurde, każdą Hankę zaliczyłem. <laughs> Dobra, Aga!
A to jest takie prawdziwe, nie?
<laughs> To było źle powiedziane.
No.
<laughs> Aga?
Kurde no!
Oj, zamknięte oczy. Znaczy to i tak nie żyje, nie? Ale...
Ale to jest takie prawdziwe, każdą Hankę, nie? Dawaj, Essen, ciśnij go, ciśnij, ciśnij!
Cicho, cisnę go!
Ale kucaj, żeż nie łopico jakaś!
Noż karton! No Hania się włącza.
Bo ci Hanka więcej nie da. Ja z nią porozmawiam już.
<laughs> Cichonka mi.
<laughs>
Porozmawiam.
A.
Jest! Mówiłem, że nie będziesz miał trzech.
No.
Ale macie kuźwa.
<laughs> Aga, focus.
No jest, I'm focus. To mi tak nic nie daje, ale ja focus all the time.
Jesteś przed nami.
No chwilowo. No ta tararira.
<laughs> No tararira? Kuźwa, no co to?
No i lusterko. Ja piejdoję. No i kuźwa, jak lusterko się spuszcza. No.
Do lusterka się spuszcza?
Kuźwa, zmieniam postać. Nie wiem.
Lusterko?
<laughs> Kuźwa, czy wy macie też problem z lusterkiem?
Ja nie. Bo ja nie wiedziałem, że moja postać ma lusterko.
Lusterkiem.
Tomek już po nas. Patrz tu.
Tararira.
Wojtku, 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 Watemal!
Tomek!
<laughs> Się zakręcił.
Jaka sraczka! No bo chciałem szybcio, szybcio, szybko,
Watymal.
Szybcio.
szybcio.
Watymal, nachrichter, nachricht.
Chciałem szybcio.
Rukzak.
Rukzak.
<laughs> Jedyne słowo, które pamiętam.
Ja chcę to.
To ja to wezmę.
A ja z warsztatu.
Ej, ja bym chciała strusia. Gdzie jest? Idę, jadę.
Jadę.
O Jezu, ale pijdojnęło po oczach.
Uuu.
Czekajcie! Gra mi się zminimalizowała, patrz mi się wyłączył.
Aha.
Tomek.
O, dobra, dobra, jestem.
O, rakiety z nieba, uważajcie.
No, super.
Nie, to nie są z nieba.
A to nie, że wszystkie... Dobra, dobra.
My mamy 3.
Jezu!
Boże!
O Jezu! I lusterko, no dobra, nie.
Aha, to jest zmieniona plansza.
To jest jakieś chore, no. Weźcie mi przypomnijcie, żeby zmienić postać.
Dobra.
Dobrze.
A!
Jezu!
A to, <laughs> jaki szpagat! <laughs> Szpagat się opuszcza, nie wierzę. O, i salto nawet wjechało.
Kuś!
Aha.
Ej, no jakim?
Ja! Say what?
Co to było? Cheater! Cheater!
Jak to żeś to zrobił?
Co ten zrobił?
Nie wiem. Ale jest mi dobrze.
Kurw!
<laughs>
Jaka Aha, bo kolce zabijają.
A to z...
Tak.
No tak.
<gasps> No chyba żur.
No to jednak nie cheater.
Lusterko.
Jakie mam szpagaty, kuźwa.
No patrzcie, no.
Aga.
Wietrzysz jajka.
Patrz.
No kuźwa. Nie, ten pad chyba jest zepsuty.
O fuck.
Albo nie wiem.
O fuck. O fuck. Aga. O.
No,
Mhm.
No, jednak fuck.
no.
No tak, możemy się tutaj zesrać się na żółto.
No. Można nas przeczyścić.
<laughs>
Ja? Jak to ja?
Bo, o Jezus. Poczekajcie, mam nic nie mam.
Aha.
Ej, Boże, biegnę jak emerytka. Aha, już nie biegnę.
Aha.
No i lusterko. Ja z lusterkiem nigdy nie wygram.
Co ty masz z tym lustrem?
Aga!
No bo mi się coś wciska. Chyba to analog lewy, albo nie wiem.
No, anal. Lok.
Kuźwa, zamiast skakać, to mi lusterkuje.
Ty jesteś jak Madzia przy lusterku.
No, no i patrzcie, no. No.
Agnieszka. Proszę na klawiaturze grać.
Albo proszę zmienić postać.
Właśnie, graj sobie na klawiaturze, bo na klawiaturze jest naprawdę łatwo, bo tam masz tylko ZXC i spacja.
I strzałkami biegniesz.
No.
Z, X, P.
No.
ZXC. Masz trzy klawisze po kolei, a strzałką po prostu biegniesz w jedną stronę tylko, w lewo, prawo.
Super, mamy początek, patrzcie się. O nie.
A myszkę?
A to już wygrałem?
Bez myszki.
Nie, myszką się nie gra.
Myszka nie.
Boże.
Odepnij pada i zobaczysz, nie będzie lusterka.
Nie, ja zmienię postać. Spróbuję zmienić postać. Jak się zmienia?
Albo też tak.
To chyba trzeba się cofnąć ogólnie.
Wygląd?
No jak musisz cofnąć. Nie?
Kurka czy postać?
Ej, znowu mi ta nakładka weszła.
Nie, tam na górze klikasz ten taki wyjścia znaczek.
O.
Ja wszystkim kliknę, o.
O.
Może jak kot będzie miał lusterko, to ja wychodzę.
<laughs>
Nie, a tu kot będzie jajka se czyścić.
Pewnie nie będzie miał.
Boże.
Nie, bez kitu, niech tylko coś wyciągnie ten kot, to...
<laughs> Niech tylko coś ten kot wyciągnie.
No kuźwa.
Wojtek jest wiedźmą. Kocicą. Czekaj, tamtą już mieliśmy. To ja chcę tą.
Ja daję tu. O. A czy tu się, czekajcie, czy tu się nic nie zresetowało czasem?
Nie.
Nie.
Tak, nie, dobra, okej. To ja wybrałem.
Ja idę na imprezę.
Everybody.
Pomarańcze.
Pararara.
A ja dzisiaj sobie tańczę.
To są z nieba.
O nie. Tak.
Mhm.
No to Viva z Las Vegas.
Wygląda jak plemniki.
Jaki church?
Zobaczymy, kogo plemnik dopadnie.
I strzegam kocie, nie wyciągaj nic.
Tu jest tu.
O Jezu!
Tu. A, żem zrobił. O, wibruje!
Kto jest wiedźmą?
Ja.
Wojtek. O, poszedł lodzik.
Nie!
Tak.
Boże.
Okej.
Jezus no fajnie.
Aga, ale nic nie wyciągasz teraz już?
Nie, chyba nie wyciągę, tak mi się wydaje. <clears throat>
Okay. Już nauczyła się kiedy wyciągać.
Co nie rzucaj, że i tak zginęłam.
No i zginąłem.
No!
<laughs> Ej, ale masz fajne obcasy.
Wojtek miotłą dobił.
Ja czy Wojtek?
Ty masz baletniczki, a Wojtek ma obcasy.
Jezu. O fuck, fuck. Nie, nie, nie.
Ale patrz, jakiego Nimbusa ma.
Nimbusa?
To jest miotła od Harry'ego Pottera. Nimbus 2000.
O fuck. No chyba ty kurde sobie jajeczka robisz.
Ale cię przerżnął.
Jajeczka.
I o, ja...
No, <laughs> sam dostałem swoją rakietę.
Ej, what?
Nie wierzę.
Uff.
Go!
No jak?
Kurde, co wy tak szybko świdrujecie?
No właśnie, ja tego nie kumam, czaci.
A z kim ja gram w ogóle? Gdzie ja jestem?
Aha.
Ze mną.
<coughs> Ja nie wiem, jak wy to robicie. Ja ciągle ginę.
Noż, Maciek, to było chamskie. No, masz.
No masz, no!
<laughs> I dwóch się bije tam, trzeci korzysta.
To powinna Aga wygrywać.
Właśnie. Ciągle przegrywam. Chodź.
Noż, co to? Aga!
<laughs> Przytulaski. <laughs> Przecież lubisz.
Ale to powinnaś zostać.
Foreverki.
No jak?
No widzisz?
Ej, on się kisiał po tyłku chyba. Tak mi się wydawało.
Może mało wsiki.
Możemy to przetestować chwilę?
No.
Czy on coś robi, jakąś dziwną akcję?
No.
Poczekajcie.
<laughs> Dziwno, Max.
Czekajcie. Kuźwa! Chyba żartujesz!
Co ty robisz?
Co robi?
Patrzcie.
Myję.
<laughs> Ale którym to robisz?
Mam porobione, nie? Naciska się, kuźwa, analog. O kuźwa, bo porobione.
Nie wierzę, Aga se jaja czyści.
Kuźwa, nie mam jaj.
To nie wcikaj, nie wciskaj analoga.
No nie wcikam, no, ale to się samo wcika.
Kurde, baj!
No i patrz.
Poczekajcie na Agę, chodź.
Dobra, czekajcie. To, dobra, nie.
Mhm.
Nie.
Aga, weź klawiaturę.
No, najlepiej.
No i zginąłem.
Aga, weź klawiaturkę w rączkę.
Odłączam.
Ale cię dupno.
Czyli strzałkę cały czas tylko w prawo, tak?
Tak.
Tak.
O, nie zbiegłem.
No albo w lewo, że w lewo.
I co się robi? Z, X, co? C?
ZXC.
Z, X, C.
Te trzy klawisze koło
Z, X, C.
Aha, to se pograłam.
siebie.
<laughs>
Może se zrobię turecki przysiad. Nie.
O Boże. To jest hit, nie?
Co to jest? Zwiesiło się? Nie, dobra.
Nie.
Ja chcę bailango.
Baila amor, te querida se querera.
Chyba że Aga se możesz w ustawieniach zmienić, bo ja mam na przykład tak jakby u was Y, X, C, V.
Nie. Myślę, że to dużo nie zmieni, wiesz?
Maciek, czemu ty bierzesz warsztatowe?
Aha.
No bo chcę, żeby były ciekawe.
A czym się... Enterem, tak? O Boże, ale
Albo myszką.
A co masz za problem do mnie,
jebik nie rusza.
It's showtime.
GamerSpacer?
Co?
Co masz problem do mnie, GamerSpacer?
A czym się skacze?
Oj, shut the fuck up.
Słuchaj, Z.
X-em.
Nie, Z-em?
Boże, czy wy jesteście normalni?
Z się skacze.
Z, Z Aguś.
Poczekajcie, stop, stop.
Aguś, zobacz sobie.
Nie ruszamy, tylko najpierw tak. Aga, zobacz sobie, co to każdy klawisz robi. Z-em skaczesz.
Zatem skaczę. Tym się
X-em masz haczyk taki,
Oj!
wpuszczam.
a C masz tą umiejętność specjalną, C.
A, dobra, dobra.
I spacją jak masz speeda.
A spacją masz ten sprint.
Dobra, możemy iść.
Dobra.
Tak zapomniałam już. <laughs> Czym się skacze?
Ej, tu coś jest szybko.
No bo dostaliśmy super speeda.
No
A, dlaczego mówiliście, dwie strzałki jednak wchodzą w grę?
A. No mówiłem ci w prawo i w lewo.
bo kucasz i no tak. No i kucającą w sumie faktycznie.
No to jeszcze mi dokładajcie.
<laughs>
Nie, nie.
Czemu mnie, ej, moja własna mi dupła?
Kto wymyślił speedrunnersa?
Wojtek, Tomek.
Ja?
Tomku, chciałeś mi wbić na minę.
Nieprawda.
On konfabuluje przeciwko tobie, Agnieszka.
No.
Nieprawda. No to za insynuacje. <gasps> Jak w kosmosie. Czekajcie. O.
Ja nie mam kartonów.
Nie bój się, Aga, Hanka już Einsteinowi nie da.
A!
Żadna.
Ja bym powiedział co innego, Maćku, ale...
Co?
No, ty chyba nie mogę powiedzieć, jeżeli mówię, że...
Aha.
No.
<laughs> Nie mogę powiedzieć.
Ej, no jak?
Jest!
No co?
Ha!
Bo wyskoczyłeś, Maciek.
Ła! Oj, ła.
No to Aga co? Aga takie... Co?
No jak to się wydarzyło? Co? A!
Aga!
Czekajcie,
<laughs> Aga!
Aga!
ja byłam w enjoyowaniu się, piłam.
Wyenjoyowanie się.
Dobra, już kumam trochę.
Już? Krzyku trochę. Dobra, focus.
W życiu.
Wibruj! Aga, no kurde, czekajcie, czekaj na Agę!
Nie, ja się sama zaczekałam tym.
<laughs> Się samo zaczekałem.
Nic mi dzisiaj nie idzie.
No, zginąłem. Ej, Wojtkowi dużo miotła daje.
Mówisz?
Właśnie ja widzę, no. Jak on
No patrz.
Nie, to
leci.
Bo to jest błyskawica.
te szpilki ten.
<clears throat> Ja mam w nich
Patolki.
Bomba za nami.
po prostu plecaki odrzutowe.
No właśnie.
Fajnie mi było, no. Lubię robić salta.
Dobra.
No jak to zesynchronizować?
I tu jest najgorzej, bo tutaj pierwsza osoba, która wejdzie, ją tak wyrzuca do góry, że <laughs> nie idzie.
Lewo, prawo.
Maciek?
Boże, każdy karton.
No chyba żartujesz.
Opa, jak leci.
Bożena!
Bożena?
A już nie ten, już nie Hanka? Ja wiedziałem, że masz kilka.
Hanka została stracona.
<laughs> Hanka została stracona.
Kuźwa! Ale żem puścił!
Ale napidaja?
O, i tu jest...
O Boże, ale...
Gdzie ja jestem?
Gdzie ty jesteś?
Ja się nie widzę.
No. Kurde.
Jestem.
To też żeś tak wypidoił jak szczała.
Ej, to jest nie fair, Tomek ma 2 punkty.
Patronus.
To jest po raz pierwszy w życiu taka sytuacja.
Ej, to czemu nie fair?
Bo czytujesz.
Nie, no tak, ja.
Ta pewnie Gesslerowa gra.
Ta.
No
Noż,
Ja nie umiem.
i to jest koniec już, bo tutaj
no i masz, kur...
Nie.
jest, jak ktoś wyjdzie z tego, to jest kaplica. A ty, Aga, jak to używasz, to w lewo, a nie w prawo.
A ja nie wiem, gdzie ja
Ale Agnes.
Aga!
użyłam coś. Ja nie umiem synchronizować. Nie.
Aj!
Darujmy sobie.
A czemu mój... Ej, czemu to się nie ruszyło?
Podłączam pada.
<laughs>
<laughs> Już wolę kucać.
Jesteś niemożliwa, nie?
No bo kuźwa, to trzeba zrobić testy. Jak się gra w tą grę.
No i po mnie.
Kurde. Walnąłem Hankę. Noż ty, sukiennico! No i patrz.
Uuu,
Ha?
Łukannico.
spooky!
2-2. Teraz macie będzie mieć 2.
Ona źle ustawiło.
Gdzie ja jestem?
Gdzie ja? Ja chciałem...
Kto mi zrobił wrong way'a?
<laughs>
No Maciek! Ja za tobą falą zrobiłam.
Ja też chciałem iść... Ja też chciałem iść w dół.
I jeszcze takie... What the fuck?
No ja już po grze, no zobaczę, co pograliśmy już, o.
Wrong way, ja żeśmy sobie piźli. Fajnie. Nie.
Kurde. Nie, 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 nie. Zostaw mnie, zostaw mnie. Wydupcz mnie tam. No, kurde.
Wydupcz mnie.
<laughs>
<laughs> Nie. Wydupcz mnie.
Kurde, wygram to przecież z Wojtkiem, wygram. Wojtek, wracaj się, miotła ci szwankuje. Masz tu bombę. Nie to, ja tego nie chcę.
Wydupcz mnie.
No i...
No biegnij nam po...
O, o, o.
No.
Jest!
Uuu.
Ułachanej, ułachanej. Oh
Well
Ne hej,
yeah,
done.
ne hej, ne je, ej.
oh yeah, yeah, yeah.
Tomku, wyłącz ten trainer.
Tak?
Trainer.
Nie mam żadnego trainera. Ja mam nadzieję, że wam się randomik podobał. Tym pięknym oto akcentem kończymy. Była ze mną Agnieszka, był Wojtek,
Byłam.
Byłem.
był Maciek i byłem sobie też ja, Maciek.
Byłem.
Co się stało?
Do następnego razu, pa pa!
Pa!
Pa.
See you later.